Łukasz Ostrowski, Sento Auta, dzień dobry. Dziś Honda Civic z dwa tysiące czwartego roku w wersji Sport z benzynowym silnikiem jeden cztery dziewięćdziesiąt koni. W Hondzie najśmieszniejsze jest to, że jak się tym jedzie i się nie spojrzy człowiek w papier, to się wydaje, jakby jechało się jeden sześć. To naprawdę fajnie jedzie. Kolor czerwony, ten najszybszy. E, bezwypadkowa. Bardzo ładna pod spodem i podłoga. Silnik to, że suchy, to wiadomo, ale sanki, wszystko gdzieś bez nalotu. Naprawdę szacun, jak na auto z kraju kwitnącej wiśni. No, taki Civic. Bomb do miasta na co dzień. W trasę też się tym pojedzie. Ludzie się zmieszczą. A że ma trzy drzwi, to ma trzy drzwi. Trochę ma sportowego sznytu. Kupaksy. E, opony zimowe, fajne kumcho. No, dobra. Bagażnik posiada. Proszę bardzo, jest bagażnik. Jest z tyłu roletka. Elegancko tego. No. Teraz tak, tutaj zrobimy tak. Drugi rząd siedzeń jest. Teraz muszę zrobić tak, bo tak sobie wymyślili, że z drugiej strony jest u góry wajcha, a tu nie ma. I wsiadamy do pojazdu. No. Palimy furę. Palimy furę. Czego ty mnie tutaj piszczysz, że pasy nie zapięte? No nie zapiąłem, bo nigdzie nie jadę. Ty, uspokój się. Trochę nawiew zmniejszę. Ma pełną elektrykę szyb. No bo ma tylko dwoje drzwi, więc są elektryczne szyby z przodu. Ma ładną, niezmęczoną kierownicę. Radio jeszcze trochę ściszę. A, przebieg sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. No, wracając do kierownicy. Czekaj, czy jest na luzie, czy na biegu, żeby mi jak wczoraj nie zgasło, jak będę chciał wyjść. Ma klimatyzację manualną. Ma radio, ma skrzynię biegów. Ma tutaj schowki ręczne. Biegów jest pięć do przodu. Fajny ten Civic. Jest niefajny. E, trzyma się to drogi, fajnie jedzie, nic nie stuka, nic się dziwnego nie dzieje. No powiem wam, jest ok, silnik wam pokażę. Jak to w Hondzie. Tylko kurz, panie. Tylko kurz. Eee, gdzie jest? Tu jest dzyndzlownik. O. Zobaczcie, jak ładnie. Kryje tylko brud. Und niemieckie liście. No. Zamykamy bramy. Honda Civic jeden cztery benzynka, dwa tysiące czwarty rok. Trzymajcie się, hej.